Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w pierwszy dzień Świąt Bożego Narodzenia i dzielę się hasłem, które jest zapisane w Ewangelii Jana w ósmym rozdziale. Jest to fragment dwunastego wiersza, zupełnie inny niż te, które modlitewnik z Biblią na co dzień przewiduje na dzisiaj. Ale to są słowa, które ostatnio są mi szczególnie bliskie. Pan Jezus tak mówi: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światłość żywota. Światłość żywota. Moi drodzy, te święta to bardzo dużo światła. Choinka za moimi plecami rozświetlona. Różne prezenty, które pod choinką się znajdują i ozdoby, które są na niej, także muszą odbijać światło, muszą się błyszczeć. To wszystko musi być takie jasne, rozświetlone, piękne, urzekające i zachwycające. I oczywiście jest to z pewnością bardzo ważne i należy do swego rodzaju anturażu świąt Bożego Narodzenia. Ale czy to światło jest najważniejsze? Czy ta światłość jest najbardziej istotna? Ze świętami Bożego Narodzenia kojarzy mi się bardzo mocno film pod tytułem Kevin sam w domu. Komu się nie kojarzy? Przecież co po niektórzy nawet gotowi są twierdzić, że święta bez Pana Jezusa da się przeżyć, ale święta bez filmu Kevin sam w domu są niemożliwe, by się, by tego filmu najzwyczajniej w świecie wtedy nie obejrzeć. Moi drodzy, to bardzo ciekawy film. Cała rodzina McAllisterów wybiera się do Paryża na święta Bożego Narodzenia. Jest to rodzina wielodzietna. Oczywiście wszystkim, którzy nie oglądali tego filmu, zdradzę treść, chociaż nie wiem, czy są tacy, którzy go nie oglądali. No i wszystko jest świetnie, wszystko się układa, już polecieli, już wylądowali, ale spostrzegają, że w domu w Stanach Zjednoczonych zostało jedno z dzieci, właśnie tytułowy Kevin. No i tytułowy Kevin musi sobie radzić. Czyli święta, które miały być wspaniałe, które miały być wyjątkowe i niepowtarzalne, na pewno takie są w tym filmie, ale z innych względów, dlatego że zapomnieli o dziecku, dlatego że zapomnieli tak naprawdę o tym, co najważniejsze. Dziecko, Kevin, musi sobie radzić, przeżywa wiele różnych ciekawych perypetii. Będzie miał co wnukom opowiadać. Natomiast my też mamy święta, gdzie jest dużo światła, gdzie jest dużo przygotowań, tak jak troszeczkę z tym wyjazdem do Paryża, gdzie tyle się przecież dzieje, gdzie tyle musimy przygotować kulinariów, wysprzątać dom, zapakować prezenty i tak dalej, i tak dalej.
I to jest to nasze światło i potem, potem te święta przeżywamy. Ale czy my czasami też nie zapominamy o dziecku? Czy to dziecko, które jest światłością świata, czy my go też po drodze nie gubimy i ono gdzieś tam zostaje, musi radzić sobie samo, a my jesteśmy zajęci swoimi rodzinnymi spotkaniami, jesteśmy zajęci radością z prezentów, jesteśmy zajęci wszystkim tym, co dla nas jest istotne, tylko nie tym dzieckiem, które gdzieś po drodze nam się zgubiło. Moi drodzy, ja życzę, żeby Jezus Chrystus nie tylko na te święta, dla Ciebie i dla mnie był światłością świata, żebyśmy w światłości chodzili, żebyśmy światłością się cieszyli i doświadczali jej. I żeby ta światłość, która zaprosiła pasterzy na polach betlejemskich do przyjścia do groty, jaskini, szopy, nie wiadomo do końca, by złożyć pokłon królowi, który jest światłością, żeby ta światłość także nas dotknęła i żebyśmy i my temu królowi, temu dziecku złożyli pokłon i żeby ono nam się nie zgubiło w te święta i w naszym życiu, ale byśmy zawsze jego byli blisko, bo jest światłością świata, a kto za nim idzie, nie chodzi w ciemności. Tej światłości gorąco na te święta, ale też na każdy dzień serdecznie Wam i sobie życzę. Dobrego świętowania.